Ten rysunek Państwo znacie. Ja tu podałem kilka, żeby podkreślić to, co dla mnie jest oczywiste z tych rysunków. Tutaj jest cały szereg fałszerstw. I ponieważ ten rysunek jest tak dobrze znany, on jest jakby symbolem teorii ewolucji. On nam pokazuje, jak to od małpy do człowieka jest rozwój. Tylko co nam tutaj pokazuje? Że mamy rozwój od czarnego do białego. To nawet może być czarno-biały rysunek, ale też nam to pokazuje. Pokazuje nam, że jest od włochatego do gołego. I pokazuje nam, że od pochylonego do prostego. To, co tu widzimy, jest rzekomo dedukcją z badań paleontologicznych. No, paleontologowie mają do dyspozycji tylko szczątki kostne. I to zwykle bardzo wybrakowane. Co my ze szkieletu widzimy? Ani nic nie wiemy o kolorze skóry. Ani nic nie wiemy o tym, jakie jest owłosienie. Ewentualnie, jeśli mamy dużą część szkieletu, możemy coś powiedzieć o posturze, czy jest pochylona, czy jest wyprostowana. A tak naprawdę to tutaj mamy żyjące zwierzęta, tu mamy żyjących ludzi, a tak po środku to jest tylko ten neandertalczyk, który jest kopalny i którego szczątki znaleziono w takiej sytuacji pochówku sakralnego. Tak. I ten pierwszy osobnik znaleziony w miejscowości Neandertal, który nadał nazwę tej rasie człowieka, był taki zartretyzmowany, on był pochylony, miał kręgosłup taki właśnie. I on doskonale pasuje w środek tego tutaj, tu gdzieś po środku mamy tego tak trochę pochylonego człowieka. To są małpy, to są ludzie, a tu gdzieś po środku jest ten neandertalczyk. To używane jest jako Propagandówka ewolucyjna, bo tutaj nie kryją się żadne wyniki badań, obserwacji, cokolwiek, co można by naukowo potwierdzić. Mało tego, zawsze mamy ten ciąg od małpy do człowieka. A skąd my to wiemy? A może to jest od człowieka do małpy? Jakie dowody naukowe przemawiają za tym, żeby ustawić w tym kierunku, a nie w tym kierunku? Dlatego w tej mojej książeczce, którą Państwo tam widzieli, może widzieliście na wejściu, ja właśnie przedstawiam ten ciąg w drugą stronę. Chcę podkreślić to, że nie mamy żadnych uprawnień, żeby ustawiać w tą stronę. W sensie naukowym żadnych dowodów nie ma.